Cześć, tu Beata. Dziś mamy wtorek, 14 grudnia, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to śmierć, a więc z niezłym przytupem zaczynamy dzisiejszy dzień. A jest to karta przejścia, pomijając już, że jest to karta skorpioniczna, więc będzie naprawdę pełna wyzwań, ale bardziej pod kątem niechęci odpuszczenia czegoś, co być może już nam nie służy. Jeżeli potrzebujemy zmiany w naszym życiu, trzeba zrobić na tą zmianę miejsce, jeżeli szukamy czegoś nowego. Nie można wiecznie dokładać sobie więcej. Czasami trzeba będzie coś odpuścić, a jak zawsze przypominam przy okazji śmierci, im dłużej trzymamy się tej zmiany, im dłużej trzymamy się tego starego, tym ta zmiana jest po prostu trudniejsza, tym trwa dłużej, tym czasami jest też bardziej bolesna. Dlatego warto przyjrzeć się, czy są w naszym życiu sprawy, rzeczy, czasami nawet ludzie, którzy już powinni przestać być w naszym życiu, których powinniśmy pożegnać, od których powinniśmy się odciąć, sprawy, które powinniśmy zakończyć. Ta karta jest takim elementem przejścia z jednego etapu w drugi. Jesteśmy dosłownie pośrodku drogi głupca, co nie zmienia faktu, że to jest wymagające, to jest bardzo trudne, dlatego zwróćmy uwagę, co w naszym życiu już nie działa. To odcięcie może od tego może być bolesne, ale odcinanie się od starych problemów, odcinanie się od starych spraw, które już nam nie służą, jest konieczne, jeżeli chcemy zmierzyć się z czymś nowym, jeżeli chcemy w ogóle otworzyć swoją przestrzeń na to, co nowe. Więc nie trzymajmy się zbyt kurczowo wszystkiego, co w naszym życiu trwa już od dawna, dlatego że będziemy odczuwali tylko i wyłącznie niemoc ruszenia dalej, niemoc dokonania zmiany. Zmianę można dokonać, przede wszystkim najpierw dokonuje się wewnątrz, ale żeby w ogóle to zrobić, to trzeba zrobić to miejsce, przestrzeń na to. W przeciwnym razie niewiele, niewiele tego miejsca zostanie na nic nowego. My jesteśmy w talii Tabula Mundi. Tak wygląda ta karta. Naprawdę piękna, ale też bardzo intensywna i wymagająca. Jak klasycznie, tak? Ta karta śmierci to śmierć i odrodzenie. Czyli jakby odradzanie się na nowo, czy przemijanie niektórych rzeczy. Ale ta transformacja musi zacząć się wewnątrz i żeby to zrobić, musimy uwolnić się od tego, co jest stare, od tych starych więzów, które nas trzymają, które nas blokują przed działaniem.
A tak naprawdę, jak sobie zadamy pytanie, jak tak głęboko wewnątrz siebie zastanowimy się, to jesteśmy gotowi na te zmiany. Czujemy, że potrzebujemy tych zmian. Być może czasami się boimy na przykład, ale w naszym życiu jest akurat teraz miejsce na zmiany, więc dlatego warto w taki sposób działać. I odpuszczając to, co już nam nie służy, trzeba pogodzić się z tym bólem, bo czasami jest to bolesne, czy będzie to bolesne, ale trzeba pogodzić się z tym bólem, bo pomimo, że to bolesne odpuszczanie tego, co stare, będzie nam niewygodne troszeczkę, to zrobi przestrzeń właśnie na to, jak możemy otworzyć się na nowo. I czasami nawet nie zdajemy sobie sprawy z tego, jak to nowe będzie wyglądało, w jaki sposób będziemy działać, tak? Ale im dłużej będziemy trzymać się tych starych przyzwyczajeń, tych sytuacji, które nas blokują, im dłużej będziemy tych problemów starych się trzymać, naprawdę tym ciężej będzie nam dokonać zmiany, tym będzie ona bardziej bolesna, ale naprawdę odczujemy też taką niemoc w działaniu, więc pozwólmy sobie na to. Dobrze jest sobie zadać pytanie, oczywiście, jeżeli mówimy o relacji, Skorpion jest kartą z żywiołu wody, czy Skorpion jest znakiem z żywiołu wody, więc oczywiście odnosimy się też między innymi do emocji, tak, czy do relacji. Zadajmy sobie pytanie, w jakiej relacji albo jakie relacje w naszym życiu wymagają już domknięcia. I to nie muszą być relacje tylko i wyłącznie partnerskie, tak? Ale rzeczywiście być może wymagają jakiegoś domknięcia. A być może trzymamy się tak kurczowo, że albo boimy się, albo nie chcemy czegoś zmienić, tak? Bo nie wiemy, czego się spodziewać dalej. Przy okazji tej karty czasami, nie zawsze, ale czasami wspominam, że wybieramy tego diabła, którego nie znamy, czyli to zło, które boimy się czego nie znamy, tak? I częściej staramy się zmierzać ku czemuś, co jest nam bezpieczne, znane, pomimo że jest niewygodne, więc warto tutaj przyjrzeć się, czy przypadkiem nie jest tak, że właśnie zbyt mocno boimy się tego, co się ma wydarzyć, albo tego, na co się otwieramy. Dlatego dajmy sobie szansę na to, żeby otworzyć się na to nowe, ale przede wszystkim domknąć pewne rzeczy, zakończyć, żeby pozwolić sobie na to przejście z jednego etapu w drugi. I w ten sposób naprawdę będziemy w stanie nie tylko dokonać jakiejś zmiany, ale przede wszystkim wewnętrznie otworzyć się na tą zmianę. I tego nam życzę. Trzymajcie się, pa!